Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym filmowym zomarowym kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem o fontannie z firmy Catit. Jest to oto właśnie ta fontanna. Fontanna ma za zadanie pobudzić naszego kota do tego, aby pobierał wodę w jak największej ilości. W zestawie składa się pojemnik o pojemności półtorej litra, jeden filtr, który składa się z filtra gąbkowego, węglowego oraz piankowego, zasilacz oraz kabel z pompką. Kabel posiada jeden przecinek cztery metra długości. Pokrywa. Pokrywa z wyciąganym kwiatkiem. Tutaj w pokrywce widzimy różne otworki i w momencie, kiedy włożymy kwiatek do środka, możemy regulować sobie przepływ wody. Mamy tutaj trzy stopnie przepływu, dzięki czemu na pewno dopasujemy dany przepływ do potrzeb naszego kotka. Możemy sobie dodatkowo dokupić wymienne filtry. W takiej paczuszce mamy trzy sztuki takich filtrów. Natomiast w zestawie, w opakowaniu mamy jeden zestaw filtra. Instrukcja obsługi oraz oczywiście pudełko. Jak widzimy na obrazku, wymiary fontanny są bardzo fajne. Fontanna jest w kształcie sześcianu, osiemnaście i pół centymetra na osiemnaście i pół centymetra, wysokość osiem i pół centymetra, co daje pojemność półtorej litra. Pojemnik jest z białego, plastikowego materiału, który nie jest przeźroczysty. Całość wygląda naprawdę bardzo fajnie. Pompeczka jest oczywiście energooszczędna, pobiera maksymalnie trzy waty, więc naprawdę jest to niewiele. Teraz przejdziemy do prezentacji, jak ona działa. Tak nasza fontanna wygląda w trybie działania. Bardzo fajny, delikatny strumień. Dzięki temu, że tutaj na górze jest kwiatek, to z każdej tutaj przestrzeni wylatuje nam fajnie woda w formie takich, takiego wodospadu. Jeżeli kwiatek troszeczkę przekręcimy, to ta przepływ tej wody jest zdecydowanie bardziej intensywny. Jak widzimy, nawet wylewa się tutaj po środku. W momencie, kiedy chcemy, żeby ona była taka spokojniejsza, to znowu musimy tutaj nastawić na takie dziurki, kiedy ona będzie nam znowu tak delikatnie sobie spływała. Bardzo fajna fontanna. Koty uwielbiają pić wodę z kranu w momencie, kiedy ona kapie, dlatego jest to świetne poidełko dla naszego futrzaka.
Według takich norm żywieniowych kot, który waży cztery kilogramy, powinien dziennie pić sto pięćdziesiąt mililitrów wody. Kotek, który ma pięć kilogramów tej wody, musi już pić dwieście mililitrów, więc tutaj spożywanie odpowiedniej ilości wody jest bardzo ważne z racji tego, że oczywiście tutaj dbamy wtedy o zdrowie nerek, układu moczowego, nie ma żadnych infekcji, mocz jest wtedy rozrzedzony w momencie, kiedy właśnie odpowiednia ilość wody jest przyjmowana przez naszego kotka.
Na naszym rynku zoologicznym jest sporo różnego rodzaju fontann dla kotów. Różne firmy oferują swoje produkty. Natomiast ta fontanna konkretnie przede wszystkim charakteryzuje się świetnym wyglądem, regulacją oraz świetną ceną. Nie będę tutaj operować kwotami, natomiast oczywiście każdy z nas może sobie sprawdzić w internecie, ile kosztuje taka fontanna. Gwarantuję, że jest cena rewelacyjna. Tutaj chciałam wspomnieć jeszcze o paru kwestiach. Jeżeli nam fontanna chodzi głośno, co zrobić? Co może być przyczyną, powodem? Otóż po pierwsze sprawdźmy poziom wody, bo pompka działa na wodę, nie działa na sucho. Jeżeli poziom wody będzie minimalny, znikomy, pompka ulegnie spaleniu, no i niestety będziemy musieli taką pompeczkę wymienić. Jeżeli poziom wody będzie zbyt niski, pompka może chodzić głośno. Kolejnym powodem głośnego chodzenia fontanny może być krzywo ułożona pompeczka, dzięki czemu poprzez swoją pracę będzie dochodziło do drgań, być może uderzenia o ścianki w przypadku właśnie miejsca, gdzie układamy taką pompeczkę, i to też również może powodować, że fontanna będzie bardziej słyszalna niż powinna. Produkt świetny, bardzo go polecam. Cóż mogę więcej dodać? Jeżeli szukamy fontanny dla swojego futrzatego pupila, gwarantuję, że ta fontanna spełni nasze oczekiwania. Jeżeli podobał Wam się filmik, to pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału oraz dajcie w górę. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!